Witajcie na kanale ZeptoBox, z tej strony Waldemar Wawer. Ostatnio na kanale Pompa Ciepła i PV u mojego imiennika Waldka, którego przy okazji pozdrawiam, pojawił się taki temat opłacalności fotowoltaiki. Czy jeszcze warto? No i na mojego maila naprawdę wpływają setki maili, bo to nie jest kilka, kilkanaście, to już są setki. I pytania praktycznie powtarzają się dwa. Oczywiście chcecie wykupić u mnie konsultację, za co dzięki serdeczne, ale naprawdę bez sensu byłoby robić kopiuj wklej za konsultację. Konsultacja to jest po to, żeby właśnie pomóc w konkretnym przypadku. W konkretnym przypadku widza, czyli ma jakieś zagadnienie do rozszyfrowania, no i wtedy pomagam. Dwa zagadnienia, które są najpopularniejsze, to pompy ciepła, co, jak i dlaczego, na co zwrócić uwagę przy kupowaniu, i drugie, fotowoltaika. Tak ogólnie, też na co zwrócić uwagę, nie dać się zrobić w bambuko instalatorowi i tak dalej. Więc w dzisiejszym odcinku prawdopodobnie <laughs> się rozgadam, ale będą te dwa zagadnienia, więc zapraszam na odcinek. Niektórzy zarzucają mi brak wiedzy technicznej i powiem wam, że zawsze, ale to zawsze, jeżeli chodzi o teorię, to nie lubiłem się uczyć ponad to, co musiałem. Zawsze. To być może oczywiście odbija się w teraźniejszości, ale wykształcenie techniczne mam. I to jeszcze nie tylko w elektronice, ale i w informatyce, słuchajcie. No więc staram się mówić zawsze najbardziej zrozumiałym językiem i mam nadzieję, że mi się to udaje. A to, że czasami coś przekręcę. Ostatnio zrobiłem sobie trochę śmiechu z tych moich pomyłek, bo dlatego, że ile razy tego materiału nie nagrywałem, zawsze mówiłem 13 amper. No po prostu jak taki nakręcony, ale pan Amper mi tam wybaczy, bo tak samo jak Wawer jest nieodmienny, tak pewno i Amper się okaże, że ER są nieodmienne. No ale wy każecie, no nie wszyscy ci specjaliści każą mi robić amperów, no to wawerów, no jest dwóch wawerów, no bo nie dwóch wawrów, bo to już w ogóle jest nieprawidłowo. Jak już to dwóch wawerów. Wawer, uf. Amper, uf. No dobra, mniejsza z tym. To nie ma najmniejszego znaczenia.
Co do pomp ciepła, to jak wiecie doskonale, ja staram się nie wypowiadać w tematach, które się nie znam. Ale w pompach ciepła mam tyle do powiedzenia, że doskonale wiem, jak działają i sprawują się pompy ciepła powietrze-powietrze. No niestety to były bardziej systemy włącz-wyłącz w tych czasach, kiedy ja tym się zajmowałem. Natomiast również znam bardzo dobrze, dzięki koledze z Kutna, Michałowi, którego przy okazji pozdrawiam. Wiem też, jak sprawują się, jak działają pompy ciepła, powietrze, woda i dlaczego one są fajne. Nie rozumiem tylko jednej rzeczy, że w Polsce, mimo tego, że nie jesteśmy Hiszpanią, a tym bardziej południową Hiszpanią, a dokładnie wszyscy takie pompy ciepła sobie dobierają, że one będą idealnie pracować w temperaturze 0 stopni i będą wszyscy zadowoleni, bo takie właśnie zimy w tej chwili były, lekkie i przyjemne. Ostatnie 5 lat, mamy rok 2023, ostatnie 5 lat po prostu tych zim można powiedzieć, że nie było. Co to tam jest tydzień czasu w temperaturze minus 20 stopni? To jest nic. Natomiast lata 2000-2005 praktycznie po 4-5 tygodni mieliśmy minus 20. I wtedy te pompy ciepła zrobią się jednymi wielkimi kulkami śniegu, lodu, wręcz nawet lodu. Na wymienniku zbierze się tyle lodu, że to wszystko się zablokuje. Nie będzie wymiany. No, najlepszy przykład to jest, słuchajcie, gdybyście... No macie kostkę lodu, tak? Takie doświadczenie dla tych, co są nietechniczni, znowu tłumaczę, bo techniczni się będą ze mnie śmiali. Ale macie kostkę lodu, która ma jakąś na pewno ujemną temperaturę, skoro jest kostką lodu z wody. I teraz macie za zadanie tą kostkę lodu schłodzić do niższej temperatury. Czy ona się zmieni? No nie zmieni się, nie zmieni swojej postaci, nadal będzie kostką lodu, tylko najwyżej z minus 10 zrobi się minus 24. I to między innymi to, bo ja znowu generalizuję, między innymi to zjawisko powoduje, że pompy ciepła zimą są nieskuteczne. I tak samo, jeżeli pompa ciepła miałaby chłodzić latem, to też będzie nieskutecznie, bo dlatego, że jeżeli temperatura otoczenia mamy 35 stopni, wymiennik ma 35 stopni, to już go bardziej nie schłodzimy. Więc ktoś, jeżeli wydał dużo pieniędzy na wybudowanie nowego domu i szuka w tej chwili pompy ciepła, To przede wszystkim w domu fajnie by było, jakby była położona podłogówka, czyli coś, co można później uniwersalnie dogrzewać, uniwersalnymi źródłami, dowolnymi źródłami. W przypadku awarii też pompy ciepła i tak dalej, i tak dalej. I ja zawsze zalecam też założyć ogrzewanie ścienne do wysokości parapetów. Spowoduje to, na ścianach zewnętrznych oczywiście mówimy tylko, czyli ściany wewnętrzne nie muszą być dodatkowo ogrzewane, ale przy ścianach zewnętrznych, tych szczytowych, jest to naprawdę bardzo fajne i komfortowe rozwiązanie. Czyli bardzo mało energii dostarczamy, a komfort siedzenia w takim pomieszczeniu jest bardzo dobry. I teraz mamy ten dom, fajnie zrobiony, podłogówka, ścienne ogrzewanie. I co? Nie wydamy tych 20 tysięcy więcej na gruntową pompę ciepła? Niech nawet to kosztuje 40 tysięcy więcej. Nie wiem, jakie są wasze budżety na te pompy ciepła, ale naprawdę zastanówcie się nad tym, że może to całkiem fajnie funkcjonować, bo gruntowa pompa ciepła jest zupełnie co innego. Ona ma zawsze do dyspozycji dodatnią temperaturę, którą może brać z ziemi. I zobaczcie, już nikomu nie muszę tłumaczyć, że energia ze słońca naprawdę istnieje. Słuchajcie, jak ja sobie przypomnę moją przyczepkę solarną, gdzie ludziom udowadniałem, że naprawdę to nie jest żaden pic z tymi panelami, że tam energia się wytwarza. Słuchajcie, ja jeździłem naprawdę, wszyscy myśleli, że ja to sprzedaję. Nie, ja tylko naprawdę jeździłem z pasji do tego, aby ludzi przekonać, że panele słoneczne faktycznie działają, że one dają prąd. I to realny prąd. Mogliśmy, nie wiem, Boscha 2-kilowatowego sobie ciąć różne metalowe rzeczy. No pokazywałem to, jeżdżąc tą przyczepką po Polsce, przyczepką solarną, pokazywałem to. I tak samo właśnie jest tutaj teraz, chcę pokazać wam, żebyście zwrócili uwagę na gruntowe pompy ciepła. Oczywiście 99% instalatorów nie będzie sobie tak trudno i roboty robiło. Ale ci, którzy się zajmują tym od lat, świetnie wam doradzą, wszystko wam przygotują, całą dokumentację, praktycznie zrobią wszystko za was, można powiedzieć. I to naprawdę nie za jakieś kolosalne pieniądze. Oni mają już obcykane procedury. To tak jak ja bym poszedł pierwszy raz, to a to jakieś badanie geodezyjne, a to coś tam. Ja bym nawet nie wiedział, od czego zacząć i dlatego się mnie o to nie pytajcie. Bo nie mam w tym doświadczenia, nie będę was ściemniał. Ale pójdziecie do instalatora, który to robi, mówicie gruntowa pompa ciepła. On mówi jasne, nie ma sprawy. To już wiecie, że z taką firmą można współpracować. I tak samo panele fotowoltaiczne. W tej chwili zwracam wam uwagę na to, wszystkim odpowiadałem w mailu tak samo, Hybrydowe falowniki. Słuchajcie, ja wiem, że jest duża różnica. Nie musicie od razu kupować magazynów, chociaż są fajne do finansowania w tej chwili, magazynów energii. Ale hybrydowy falownik to jest naprawdę przeogromny komfort. Przeogromny komfort, który w przypadku braku energii z sieci energetycznej zapewni Wam zasilanie bezpośrednio ze słońca. Ja wiem, że powiecie, że to falownik na przykład taki zwykły, 10 kW, 4000, a ten 16. No to boli. To w tej chwili boli. Ale pamiętajcie, że jeszcze do niedawna te zwykłe inwertery, niehybrydowe, bez możliwości podłączenia magazynu energii, to one kosztowały po 8, po 10 tysięcy. Także w tej chwili przymierzcie się już do tego, żeby iść w tym kierunku. W kierunku troszkę niezależności, dlatego że cały czas za czasów, kiedy ja zakładałem panele i założyłem część na wschód, bo mi się już na południe nie mieściły, bo się nawzajem zacieniały, wszyscy mówili, ty głupcze, tracisz tyle energii, jesteś na prosumencie, co to ci za różnica? Ale właśnie na prosumencie to byłem dużo później. A na początku zaczynałem od tego, że ten wschód i południe dawały mi możliwość bardzo dużej autokonsumpcji. A przez wyłączenie prądu, nieprawne oczywiście przez NE, spowodowało u mnie przyspieszenie tego procesu zakupu, wymiany falownika hybrydowego, bo ja sobie na spokojnie je testowałem przez lata. To nie jest tak, że tydzień i pyk i już, nie? Także też jak Chińczycy do mnie piszą, panie Waldku, tam proszę pokazać, nie? Nasz super hiperfalownik i w ogóle, nie? No nie, no tak, z chęcią pokażę, przetestuję, ale na moich warunkach. Tak jak odważyło się Deye. Przykład Deye jest takim fajnym przykładem, gdzie oni wykorzystali ten fakt, że wszyscy od 48 V odchodzą, bo dlatego, że ten system jest jednak stratny. Niektórzy byli przerażeni tym, że 20% jest strat na falowniku i że to jest niemożliwe. No niestety jest możliwe. To jest jednak przetwarzanie z 400 V na 48, ten bus bar i tak dalej, i tak dalej. Później z tych 48 z powrotem, chyba że jest to dopompowywanie właśnie bezpośrednie do sieci. To jest zupełnie inna historia, ale przy przetwarzaniu prądu, szczególnie z wysokich napięć na niskie i z powrotem, zawsze będą straty.
Też już Wam to mówiłem, że ten prosument to, czyli net metering, to była taka wtopa, że tylko 20% się traci, a wszyscy mówili, o, aż 20%. Nie, bo w tej chwili nawet przy litowo-jonowych jedynie lepsze warunki możemy uzyskać przy litowo-jonowych lub LiFePO4, litowo-fosforowo-żelazowych akumulatorach wysokonapięciowych. Tylko przy tych możemy uzyskać niskie straty. Słuchajcie, jeżeli Was interesują, żeby takie odpowiedzi udzielać właśnie w formie takiego monologu, żeby Was właśnie coś zainteresowało, może czegoś jeszcze nie dopowiedziałem, bo są mądrzejsi ode mnie, to nie jest tak, że ja wszystkie rozumy pozjadałem. Słuchajcie, dużo widzów jest moich naprawdę pasjonatami fotowoltaiki i pomp ciepła i zaraz mnie tam zbombarduje w komentarzach. Ale właśnie o to chodzi też, o dyskusję chodzi. Pompy ciepła nie są moją silną stroną, ale gruntowe pompy ciepła każdemu polecam z zamkniętymi oczami. I fotowoltaikę promuję od 2010 roku. Wszystkich namawiam do fotowoltaiki. I tym optymistycznym akcentem do następnego. Napiszcie mi w komentarzach, czy Wam się to podobało, czy też nudy. Hej!